Panie Michale, czemu rząd nie ma rzecznika prasowego z prawdziwego zdarzenia? Na Boga Świętego, nie mam pojęcia. To jest pytanie do premiera. Premier ma takie, a nie inne podejście. Ja powiem szczerze, ja nawet... To coś jest na rzeczy, bo to pytanie dopiero mi uświadomiło, że nie ma rzecznika prasowego rządu. Przepraszam, nie chcę tutaj być posądzony, że ja coś jakoś ironizuję czy cokolwiek, to proszę mi wierzyć, to, że nie ma spójnej narracji obozu władzy, to jest potworny problem. I rzecznik rządu to byłaby osoba, która mogłaby odpowiadać za wspólną narrację. Co jest problemem? Patrzcie, jak trzeba dobrze reagować. Jak to się nam udało w PSL-u, w Ministerstwie Obrony zorganizować. Tam każdy atak jest od razu informacyjnie przyjmowany na klatę i od razu jest odpowiedź. I od razu jest narracja. W Ministerstwie Obrony na każdy atak na Kosiniaka jest nie tylko odpowiedź, ale od razu gotowa i przygotowana prawdziwa narracja. I na tym się dzisiaj rozbił, na tym ataku na Kosiniaka rozbił się dzisiaj Błaszczak. Zaatakował i dostał fangę i oni dzisiaj nie wiedzą, co z tym zrobić, bo na nich spadł deszcz, nie powiem czego. Ale dlatego, że Kosiniak jest do tego przygotowany. PSL przeszedł trudną bardzo lekcję przez ostatnie lata i odbył potworną pracę nad kwestiami komunikacyjnymi i innymi. Ta praca jest często jeszcze niewidoczna, ona przyniesie efekty, ale dzisiaj widzieliście, jak to szybko zadziałało w przypadku Kosiniaka.